A na początku musisz napisać, że materiał zawiera treści niecenzuralne oraz że najlepiej oglądać go samemu w słuchawkach w ciemnym pokoju. Czy mogę na ciebie liczyć?
Wow.
Dzień dobry. Czekaj, no. <clears throat> Dobra. Dzień dobry. Córka Wokulskiego. Roman Praszyński. Zacznijmy od tego.
Że jestem tolerancyjna, jak mogę.
Znacie mnie. Pewnego dnia Roman Praszyński postanowił sobie, że napisze książkę. Tak naprawdę nie wiem, jak na to wpadł i co przyszło mu do głowy, ale myślę, że on lalki nie czytał. No więc w 2012 roku powstał twór o tym wdzięcznym tytule i myślę, że chodziło raczej o to, żeby wzbudzić kontrowersję, a samego autora wywindować do poziomu autorki Greya. Ale jesteśmy w Polsce, nie wyszło. Myślę, że to był troll. Po prostu nie da się nieironicznie stworzyć czegoś tak złego. Nie da się, to jest po prostu niewykonalne, serio. To jest grafomania, totalny brak wiedzy o konsekwencjach wynikających z poszczególnych wydarzeń. Nasrane wydarzeń, co sprawia, że cała książka w sumie jest nudna. Kompletnie nudna. Tam się po prostu dzieje cały czas coś i to nie robi na czytelniku żadnego wrażenia. Okej, ale o co chodzi w Córce Wokulskiego? No ja wam nie powiem, ja sama nie wiem, o czym to jest. Zaczynamy od momentu, gdzie mamy główną bohaterkę. O, nawet sobie to napisałam, uwaga. Natalia jest młodą... <laughs>
Wow.
Dlaczego? Natalia jest młodą kobietą. To jest jedyne, co udało mi się o niej wywnioskować. Spotykamy ją w momencie, kiedy chodzi sobie po linie. <laughs> Tak, chodzi sobie po linie. I w pewnym momencie spada. <laughs> Wypierdala się tak kulturalnie, ale oczywiście przeżywa, bo...
Ja pierdolę, wyobrażam sobie, jak lalka się zaczyna tym, że kurwa Rzecki zapierdala na linię <laughs> przez środek Warszawy.
O kurwa, chcę to, chcę to na każdym fanfiku. Dlaczego? Dobra, pewnie zastanawiacie się, jak główna bohaterka, nasza Mary Sójka, znalazła się na tej linie. Ja nie wiem. Bo w jednym momencie przeczytałam, że to było tak, że ona mieszkała z babcią, wychowywała się z nią, a potem babka umarła. I ona trafiła do tak zwanego Instytutu dla Dziewic. What the fuck is it? Nie mogłam znaleźć żadnych informacji na ten temat. Nie wiem, to pewnie były jakieś siostry zakonne czy coś, ale nie chcę wprowadzać nikogo w błąd. I trafiła do cyrku później. Tak. I oczywiście jako dorosła na tamte czasy kobieta nauczyła się normalnie chodzić po linie. Druga wersja głosi, że jakieś wielkie podpalenia i tam ktoś zabił jej babkę i ktoś ją próbował zgwałcić. Autor nie potrafi stworzyć postaci w sposób dobry, <laughs> bo co chwilę wpierdala jej jakieś wydarzenia, które mają wytłumaczyć niektóre zachowania, po czym one przeczą same w sobie w następnym rozdziale. No i co z Natalką? Wypierdala się, zostaje zwolniona. No i trafia do swojego kolegi. Kolegi brata? Kolegi brata geja. Ja pragnę zauważyć, że znajdujemy się wtedy w Rosji w XIX wieku. Wiecie, w Rosji w XIX wieku ciężko było być gejem. Mamy przykład Czajkowskiego. Pan kolega gej, bo on nie jest istotny, on umiera po paru stronach. Po prostu obnosi się z tym, potrafi publicznie pocałować swojego typka, jakiegoś syna Popa, nie wiem, czy on miał w ogóle imię, syn Popa.
Ma popka, który ma syna, syn Popa.
<clears throat> No i oni próbują przechwycić taki zeszycik, w którym był plan bomby. Oczywiście ta bomba <laughs> miała na celu rozpierdolenie całego Cesarstwa Rosyjskiego i wywalczenie dla Polski niepodległości. Nie, chwila, to jest nielogiczne. Przecież ten typek był Rosjaninem, to Natalia była Polką. Fuck!
Myślę, że autor zadaje sobie to samo pytanie dzisiaj.
Natalce udaje się przechwycić ten zeszyt w jakiejś tam drodze do jakimś pociągu, nieważne. Gdzie oczywiście zdarza się mnóstwo seksu, bo oczywiście ta książka jest naprawdę przesiąknięta seksem, ale do tego jeszcze dojdziemy. I zostaje okradziona w Warszawie. Co robi w Warszawie? Po śmierci swojego koleżki geja próbuje odnaleźć swoją matkę, bo nagle zdaje sobie sprawę, że ma matkę. No to luz. Matkę znajduje całkiem szybko. Nazywa się Elżbietka i opowiada jej o swoim życiu. Ale jak jej odpowiada? Ona wchodzi do domu, mówi: siema, jestem twoją córką, w ogóle, wiesz co, nie wychowywałam się z tobą, a ona: no to prawda, zapalimy zielsko.
I palą zielsko. Jest nim jakoś wesoło, nagle, wiesz. <laughs>
Wiem.
I nagle zachodzi między nimi taka specyficzna więź.
Tak to jest między ludźmi, którzy palą zioło.
Tak.
No.
Mhm.
No nie? Chuj.
Po czym okazuje się, że to matka ma raka. Nagle oczywiście mamuśka omdlewa. Idą po doktora. Jakiego doktora? No Szumana oczywiście, bo w Warszawie jest tylko jeden doktor. Jeden doktor. No i Szuman mówi, o, twoja stara ma raka. <laughs> No i na tym koniec, nie? Znaczy nie koniec, ona tam jeszcze chwilę żyje. Mamy też oczywiście tych złych. Są najgorzej napisane złe postaci, naprawdę. Mamy wielkiego badasa, który jest bękartem cara. Oczywiście ma na imię tak samo jak jeden z legalnych synów cara, co wprowadza ludzi w błąd, przynajmniej mnie wprowadziło w błąd. On oczywiście próbuje zrobić zamach na swojego przyrodniego brata, ale taki nie do końca udany, tylko po to, żeby wyszło, że on podczas tego zamachu ratuje mu życie i jest taki zajebisty, że znowu wkupuje się w łaski cara i dzięki temu on go nie zabija. Przy czym jest cholernym pijaczyną, rucha wszystko, co się rusza i oczywiście jest niemiły, zły i w ogóle macie go nie lubić, bo tak powiedział autor. Kochankiem Natalki jest mężczyzna, którego poznaje całkiem przypadkiem. Jest to Ludwik Stawski. Pamiętacie Ludwika Stawskiego? Przynajmniej ci, którzy czytali Lalkę, tak? No. No to Ludwik żyje i nazywa się Ernest Walter i przyjeżdża do Polski razem z Izabelą Łęcką. Opierdalać bogatą warszawską szlachtę. Tam zostają kochankami i mogę przytoczyć taką głupią scenę, że oni uprawiają seks. I nagle Natalka krzyczy: chcę mieć z tobą dziecko, a on jest już bliski orgazmu i krzyczy tak, tak, tak. Na tym mniej więcej urywa się ich romans, a przynajmniej do momentu, w którym skończyłam tę książkę. Ale i oczywiście Natalce nie udaje się przejąć tego dziennika, próbuje zapierdolić tego bękarta, ale nieudolnie. Kończy w jakiejś celi, jakaś baba siada jej na mordzie, śmierdzi śledziem, trzeba to było podkreślić, że śmierdzi śledziem. Jacyś przypadkowi Żydzi cudotwórcy ratują jej matkę, ale jednak nie ratują, bo ma raka. I tu jest nasz plot twist. Grabarzem, który niesie jej trumnę, jest Wokulski.
I teraz szybko, co robi tam Wokulski? Uwaga, uwaga. Trafia do Paryża po zakończeniu akcji Lalki i tam przepierdala wszystkie pieniądze. Baluje ze szlachtą, której nienawidzi. Nienawidzi. W ogóle jeżeli chodzi o zachowanie kanonu tej książki, no nie chuja, nic tam nie ma. Autor posunął się nawet do tego, żeby umieścić w książce Prusa i jego syna. Wiecie, że Prus miał adoptowanego syna, który się potem zabił? W tej książce zabija się dlatego, bo bał się konsekwencji, kiedy robił coś tam z Natalką i goniła ich ta rosyjska policja po prostu. No i się zabija. O nie, ale smutno i Milek nie żyje. O, wszyscy płaczą. Aha, mamy tam Sienkiewicza. Nawet z Deotyma. Boże, rozumiecie to Deotyma? Taka pozostałość romantyzmu. O mój Boże. W ogóle podkreślmy to, że Wokulski podczas trwania tej akcji powinien mieć koło 60. Więc naturalnie wszyscy bohaterowie powinni być starsi i w ogóle nie powinni już wykonywać swojego zawodu albo nie żyć. Tymczasem większość żyje. Nie no, Szlangbaum akurat nie był aż taki stary, ale na przykład Szprot żyje. Normalnie sobie chodzi tam i gada swoje głupoty. Przynajmniej Rzecki nie żyje. Dzięki autorze, Rzecki nie żyje. Chociaż dobrze, że go ominęło coś takiego. No, w każdym razie, kiedy ta matka Natalki umiera, zostawia Szumanowi pamiętnik, w którym spisuje, co i jak było z jej byciem z Wokulskim. Chociaż w gruncie rzeczy powiedziała swojej córce, że tak naprawdę o, był sobie taki Wincenty. Skupmy się, Natalka ma na nazwisko Pol, więc to był Wincenty Pol. Weź jedyną postać, która jest znana pod tym nazwiskiem i daj jej tak na imię. Mnie boli. W każdym razie Wincenty Pol. No, on tam sobie walczył w powstaniu, se zmarł i tyle było. Nawet go nie znalazłam jego ciała, spierdoliłam do Szwajcarii, przepraszam córeczko. Wokulski zostaje pobity, bo miał akurat pieniążki. Zabrano mu pieniążki. Znalazł go Szuman. I właśnie dzięki temu Wokulski znalazł ten pamiętniczek i dowiedział się, że jest ojcem. Dalej nie doczytałam. Mam naprawdę wyjebane na tę fabułę, to jest okropne. Spojrzenie na poszczególnych bohaterów. Charakter Wokulskiego jest totalnie niekanoniczny. Boli, bardzo boli. Ale najlepsze przed nami. Izabela Łęcka. Nie wiem, czy wiecie, ale ja Izabeli nie lubię.
Zamknij się, Natalia. Ale żeby tak ją skurwić, tego jeszcze nie było naprawdę. Słuchajcie tego. Dla osób, które jeszcze nie czytały lalki, nie chcą spoilerów, niech sobie poczekają 5 sekund. Teraz. No to Łęcka trafia do tego zakonu, nie? Więc wielki powrót Łęckiej wziął się z tego, że została porwana przez mnichów, zamknięta w męskim klasztorze i gwałcona. Gwałcona tak długo, że stała się boginią seksu. Naprawdę, boginią seksu. Uratował ją Stawski. Razem jeździli po Europie i opierdalali bogatych arystokratów. Dzięki magicznym mocom Łęckiej, jeżeli chodzi o seks. A Stawski miał coś tam <laughs> poprzewracane we łbie, bo się włóczył po Afryce i musiał pić cały czas gin, żeby coś się tam nie stało. Nie wiem co, bo nie chciało mi się w to zaglądać. Zagłębiać, kurwa. Bo nie chciało mi się w to zagłębiać. Więc Izabelka rucha wszystko, co się rusza i jest zazdrosna później, kiedy Natalka ujeżdża Ludwika, bo to ona wcześniej ujeżdżała Ludwika. Tymczasem Helena Stawska i jej córeczka prowadzą sobie kawiarnię. I jest taka scena, gdzie Stawski tam sobie chodzi po tej kawiarni i boi się, że żona go zobaczy. Kojarzycie Henryka Szlangbauma? Tego, który sobie po prostu był takim typowym, zasymilowanym Żydem. Po prostu zmienił religię i spoiler, przejął sklep Wokulskiego, ale tutaj no już nie ma tego sklepu. Po prostu zrobił sobie, jest takim typowym Żydkiem lichwiarzem, który jest chamem i wypływa tutaj cały antysemityzm, jaki tylko powstał, bo poza Schumannem nie ma żadnego okej Żyda. Wszyscy są takimi parszywymi gnidami, z którymi nie chciałby się człowiek zadawać. Nie, jest jeszcze Suzin, jest jeszcze Suzin. Suzin to jest w ogóle ewenement, bo on postanawia, że on też będzie brał udział w zamachu na cara. Rosjanin. Rosjanin po powstaniu dekabrystów. Zamach na cara.
Wow.
<laughs> Dlaczego? Próbuję namówić do tego Wokulskiego, ale coś nie wychodzi. No i nasza główna bohaterka, która jest kompletnie głupia. Gdybym miała taką <laughs> dziewczynę w klasie, nie wiem, doprowadziłabym do jej samobójstwa. Typiara nie wie, czego chce. W pewnym momencie jest słodką, niewinną dziewczynką, która tylko potrzebuje w życiu miłości, a z drugiej strony jest taką bezuczuciową badaską, złodupczynią.
Która nie potrafi poradzić sobie z tym światem i próbuje walczyć, walczyć za wszelką cenę i ona może wszystko. Jeszcze cały czas pierdoli o archaniołach. Sama mówi, że nie jest ani trochę wierząca, ale Archaniele Michale, coś tam, coś tam. Nie chce mi się streszczać naprawdę dokładnie każdego jej poczynania, ale jest po prostu głupia i denerwująca. Jest taką typową Mary Sue'ką, która oczywiście potrafi się odegrać, chociaż w ogóle konwenansy na to jej nie pozwalałyby i najpewniej skończyłaby w rynsztoku, ale nie! Wielka dama na salonach. Natalka ma przyjaciółkę, Marysię. Marysia to jest taka niespełniona gwiazda sceny, która chciałaby naprawdę osiągnąć wielką karierę. Tylko że kończy się zazwyczaj na tym, że chodzi na przesłuchania i daje dupy i nie dostaje roli. One dwie idą sobie na salony. Na salony, gdzie jest Sienkiewicz. Tam rozmawiają sobie o tym, że Marysia chętnie by ujeżdżała Sienkiewicza, ponieważ on, będąc w Stanach Zjednoczonych, pewnie ujeżdżał Modrzejewską.
Witczyński, ja pierdolę. Ej, daj.
Czuję, że to źle idzie, ale dobra. Jedna rzecz, którą chciałam podkreślić, to brak zachowanych historycznych konsekwencji. Ten człowiek nie potrafił wystylizować, nawet się nie starał wystylizować mowy na epokową. I to nie chodzi o to, że po prostu używał języka w miarę neutralnego. Nie. On po prostu dawał typowe polskie słowa z XXI wieku, typu facet. Faceci są tacy i tacy, powiedziała Natalka. To jest nie do pomyślenia. Leży tam wszystko. Stroje, konwenanse, szczyny? Tak, w sensie...
Kto by pomyślał, że Matka Boska nie umie robić wina? Ja pierdolę. Pewnie Jezus nie nauczył.
Jesus Christ!
That's not my son.
<laughs> Powiedziała Matka Boska, po czym wyszła z Kany Galilejskiej.
Uuu, Drama TV jest w drodze.
Przedostatni punkt scenariusza brzmi, co poszło nie tak? Nie potrafię doszukać się w tym jakichkolwiek pozytywnych cech. To jest źle napisane, źle poprowadzone, źle wykreowane postaciowo i krzywdzi to, co stworzył Prus. Prus dodał tam Prusa po prostu, typu dodał tam Prusa. Pokiego? To się nie trzyma, jeżeli chodzi o stylizację języka. Nie mówię, że tu trzeba jechać po prostu językiem XIX wieku, ale Da się po prostu dobierać takie słowa, które nie będą stricte wzięte z naszej współczesnej i to jeszcze potocznej mowy, no błagam. Historycznie. No leży, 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 leży. Konwenanse. No błagam. Na największe arystokratyczne posiadówy wbijają Żydzi. Widzieliście kiedyś Żydów na arystokratycznej posiadówie? No ja nie. Ja zapewniam, że nie. I Mickiewicz się nie liczy. Nie wiem, po prostu to jest złe. Wszędzie wszyscy uprawiają seks. Wszędzie leje się po prostu mnóstwo niepotrzebnych wydzielin. Wszędzie bohaterowie odzywają się do siebie takim językiem, który mnie po prostu wprawia w przerażenie. To nawet nie jest... Szczyny? Zły język. To jest po prostu sztucznie głupi język. Ale teraz najlepsze. Cytaty. Natalia Pol przedstawiła się z uśmiechem. A właściwie przedstawiła się z uśmiechem. Pół Żydówka, pół Polka i w jakiejś części Rosjanka. 0,5 plus 0,5 plus część. Właśnie położyła się na łóżku. Po charówce z buturlinem marzyła o śnie. Mógłbyś pukać. Zdjął frak i powiesił go na posągu Apollina. Uśmiechnął się lubieżnie. Pukać? Owszem, ale ciebie. To Łęckiej. I pewnie zmarłaby niepogodzona z sobą ani groźnym, dalekim Bogiem, gdyby nie atak zwyrodniałych mnichów. Dzicy mężczyźni, oszaleli od samotności i głodu, napadli na żeński klasztor, w którym odbywała pokutę za występne życie. I porwali ją, aby <laughs> zadośćuczynić swoim chuciom. Więziona w podziemiu górskiego klasztoru, była ofiarą wymyślnych zbiorowych orgii, obiektem mistyczno-erotycznych eksperymentów. W dzień kazali jej odmawiać różaniec na klęczniku, a nocą gwałcili raz po raz przy blasku gromnic. Wyła z bólu i rozkoszy. Własowski nie omieszkał skorzystać. Obrócił kobietę na brzuch i szybko wsunął swój kozacki zaganiacz w jej rozklepaną dziuplę. <laughs> Ja pierdolę. Szczyny? Nikt Wokulski, wracać muszę, mruknął, groby czekają. <laughs> Padła jak worek kartofli. Rzeczywiście, przywiązanie i dramatyczność głównej bohaterki. O tak, wzdychała Polka, gdy napierał na nią całym swoim ciałem, a swoje ważył. O tak. Podrzucała go swoim pysznym zadem, demonstrując, że wie, co dama robić powinna, aby jebakowi sprawić rozkosz. Runął na nią jak wojsko Paskiewicza na Warszawę.
Są porównania, które nie powinny się pojawiać w takich scenach, bo jest to po prostu niesmaczne. To jest jedna z tych. Mamo przełknęła ślinę. Jaki on był mój ojciec? Mamo, mamo! Przełknęła ślinę. Jaki on był mój ojciec? Pani Elżbieta zajęła ręce lówką. Myślała długo nad odpowiedzią. Był mocny. Mocny! Taki właśnie był twój stary, Natalka. Był mocny! W ogóle banda Żydów chciała zgwałcić Natalkę. Została uratowana w ostatniej chwili. W ogóle ta książka polega na tym, że każdy, kto próbuje zgwałcić Natalkę, Natalka w końcu poznaje nowego bohatera, który ratuje jej dupę przed tym gwałtem, a potem sam próbuje ją zgwałcić. Taka jest mniej więcej logika tej książki. Ej, słuchajcie tego, w ogóle Natalka jest półżydówką, nie? Ona nie umie w jidysz, totalnie, nie? I nagle pijani kumple zarakotali, złapali za flaszki i podeszli do kontuaru. Nagle Natalia znalazła się w okrążeniu. Napierało na nią pięciu śmierdzących gości, nie licząc Karła. Hej! Odepchnęła najbardziej natarczywego, rudego kuternogę. Łapy przy sobie. Jej jidysz błyskawicznie się polepszył. It sounds like I am Mary Sue, I am fucking Mary Sue, you know what I mean. Po jakiemu śnisz? Zapytał złodziej. Spojrzała zaskoczona. Nigdy się nad tym nie zastanawiała. W moich snach milczę, odparła niepewnie. Albo krzyczę bez słów. Oh shit, that's deep! Albo słuchajcie tego. Wtedy na papierze pokazały się znaki. Trzy słowa w ojczystym języku aniołów. N, D, 3, S, 1, apostrof, 7, N, F, T, L, T, O. Kocham was, anioły. Macie taki dobry język. Największy fun fact to jest taki, że na przykład pani Zasławska tutaj żyje. Ona nie umarła. Ona żyje. Przepraszam, że treść tego jest taka, a nie inna i nie wyszło to najlepiej. Starałam się, ale to chyba pierwszy <laughs> filmik, jaki w życiu robiłam, jeżeli chodzi o długie mówienie do kamery.
No co?
Natalka, przestań. Mam nadzieję, że to, co stworzyłam, się wam podobało i szerokim łukiem będziecie omijać twórczość pana... A co? Twórczość pana Romana Praszyńskiego, który jest od dzisiaj drugim Wagnerem, jest na mojej czarnej liście, nie cierpię typa. A co? Co się stało? Buzi.
Będziecie omijać szerokim łukiem twórczość pana Romana Prasińskiego, który jest oficjalnie moim drugim Wagnerem. <laughs> Gratuluję! I to chyba tyle. Jeżeli kiedykolwiek będzie się wam chciało przeczytać jakiegoś gniota, to weźcie się za jakiegoś lżejszego gniota, bo to jest nie do zniesienia. Kozackie zaganiacze, wy.